Nie my, czarni by tu kamieniem siedzieli do jutra.
Załatwione?
Tak.
Uwierzył ci?
Nie mam pojęcia.
To za tego kuroliszka. I mamy nowe zlecenie. Kiepsko płacą, ale chyba i tak warto.
Widzę, że nie próżnowałaś. Jest twój.
Wiedźmiński miecz. Jaskółka. Wow. Cudo. Mogę?
Lepiej nie tutaj. Niedługo będziesz miała dość okazji, Wiedźminko.
No, to trzeba go wypróbować.
Wojna z Nilfgaardem zakończyła się całkowitym zwycięstwem najeźdźcy z południa. Bez taktycznego geniuszu Radowida królestwa Nordlingów nie były w stanie oprzeć się niezliczonym legionom Emhyra. Czarne sztandary zawisły nad Nowigradem i Redanią. Zmęczony nieustannymi podjazdami temerskich partyzantów, Emhyr var Emreis przystał na restytucję ich królestwa na prawach lennika. Zbuntowani żołnierze złożyli broń, a cesarz mógł dzięki temu skupić swe siły na innych frontach. I tak dzięki zwycięstwu Nilfgaardu Temerczycy odzyskali swój kraj. A historia po raz kolejny dowiodła, że lubi płatać figle. Rozprawiwszy się z Radowidem, Emhyr var Emreis rozliczył się z wrogiem wewnętrznym. Wierni cesarzowi szpiedzy wskazali imiona spiskujących przeciw niemu kupców i arystokratów. Choć ich bunt nigdy nie wyszedł poza fazę mglistych planów, cesarz nie znał litości. Jak zwykle. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił. Ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, dziedziczka nilfgaardzkiego tronu, wybrała życie na wiedźmińskim szlaku. Geralt nauczył ją wszystkiego, co sam umiał, a potem każde ruszyło w swoją stronę. Wkrótce potem o wyczynach popielatowłosej wiedźminki głośno było od Jarugi po góry Koviru.
A co z Geraltem, zapytacie? A cóż mogłoby z nim się dziać? Wrócił do swojego fachu. Żył od zlecenia do zlecenia, wiecznie w drodze, wiecznie bez pieniędzy. Czasem spotykaliśmy się przy kieliszku czegoś mocniejszego, by powspominać dawne czasy i podumać, co by było, gdyby.